Poranny gość Radia Zachód.
Często mówimy o inwestycjach drogowych czy kolejowych, nie wiedząc o tym, jak ważną rolę w tym procesie odgrywają warunki środowiskowe i między innymi o tym dzisiaj z lubuskim regionalnym dyrektorem ochrony środowiska Józefem Kruczkowskim. Jacek Dreczka, witam Państwa i witam Pana, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Wydanie warunków środowiskowych dla nowych inwestycji drogowo-kolejowych to jest temat, o którym w ogóle się nie mówi, a mówi się na przykład o program 6 obwodnic, czyli mówimy o tym, jak ważne te drogi powstają, które mają omijać, wyprowadzać ten podstawowy ruch, na przykład w Krośnie Odrzańskim. I taka decyzja, panie dyrektorze, bo to przez was takie większe inwestycje przechodzą jako przez regionalną dyrekcję, udało się taką decyzję wydać. Ja celowo używam sformułowania udało się, bo to wcale nie jest takie proste. Jakie bywają trudności, na przykład przy obwodnicy, przy planowaniu przebiegu obwodnicy Krosna Odrzańskiego, jakie były trudności?
No jeśli już mówimy o drogach, to trzeba powiedzieć, że każde przedsięwzięcie drogowe, czyli każda inwestycja dla drogi, która ma powyżej kilometra, wymaga decyzji środowiskowej. Oczywiście jest to albo bardziej uproszczonym trybie, albo bardziej złożonym, ale taki dokument musi być, czyli żadna inwestycja, większa inwestycja drogowa nie może być zrealizowana bez uzyskania decyzji środowiskowej.
Ale nie w każdym przypadku musi być to decyzja Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Nie w każdym przypadku. My jako regionalna dyrekcja wydajemy decyzję w przypadku, kiedy to są autostrady, drogi ekspresowe albo jeżeli inwestycja przebiega przez teren specjalny, na przykład wojskowe. I to, co pan, panie dyrektorze, poruszył, na przykład Krosno Odrzańskie, mimo że nie jest to ani autostrada, obwodnica razem z nowym mostem, w sumie duże przedsięwzięcie, bo nowy most, wielokilometrowa też obwodnica, dawno zresztą wyczekiwana i bardzo potrzebna.
No dobrze, ale
Akurat takie zahacza częściowo o tereny kolejowe, stąd my jako właściwy organ wydaliśmy w ubiegłym miesiącu zresztą decyzję środowiskową dla tego przedsięwzięcia. To jest droga krajowa, a więc tu inwestorem jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Dobrze, bo to w tej chwili już pozwala bezproblemowo, tak powiem, prowadzić dalsze projektowe prace, przy czym no, często teraz jest tak, jak w przypadku chociażby obwodnicy Strzelec Krajeńskich, gdzie jeżeli mamy decyzję środowiskową, opracowuje się tak zwany STEŚ, czyli Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe i wtedy już nie inwestor, tylko wykonawca robi projekt techniczny i przystępuje do wykonania robót.
to trzymajmy się, panie dyrektorze, tego rządowego programu 6 obwodnic, bo to będzie najbardziej konkretnie. Krosno Odrzańskie ostatnio udało się wydać. Tylko tam jest jeszcze jedna rzecz. Pan mówi, przez tereny kolejowe tam przechodzi, ale tam też przechodzi przez tereny, przez obszary na przykład Natura 2000.
Przez teren, no to jest jakby, to nie ma znaczenia, jeśli przechodzi przez obszary Natura 2000, oczywiście my uczestniczymy w tym procesie, bo jeśli nie wydajemy decyzji, to ją opiniujemy, uzgadniamy warunki realizacji przedsięwzięcia.
Natomiast jak powiedziałem, jeżeli to są tereny kolejowe, specjalne, wojskowe, no to wtedy my jesteśmy organem właściwym. Stąd myśmy wydali decyzję. Jest to w tej chwili, można powiedzieć, już druga decyzja wydana w regionie na te 6 obwodnic, bo Strzelce są, jak wiecie Państwo, już w realizacji. Krosno jest drugą inwestycją, która jest najbardziej zaawansowana w tej chwili.
Co z Przytoczną na przykład?
Jeśli chodzi o Przytoczną, Dobiegniew i Sulechów, to tutaj już,
I Wschowę, panie dyrektorze. Sulechów nie.
przepraszam, Schowę, bo się pomyliłem, to tam zostały już od nas pobrane dokumenty wstępne środowiskowe do opracowania dokumentów środowiskowych i myślę, że po kilku miesiącach procedura się rozpocznie, bo tutaj decyzje będą wydawały gminy, my będziemy tylko, jak powiedziałem, organem opiniującym.
Mhm.
Natomiast relatywnie jeszcze dość daleko jest zaawansowana kwestia obwodnicy Koszczyna. Trudnej trzeba powiedzieć, bo to jest obwodnica raz, że długa, biegnąca przez tereny również naturowe, biegnąca przy Odrze na terenach podmokłych, ale wydaje się, że już nie powinno być problemu, że niebawem, myślę, że na dniach trafi do nas już decyzja, przepraszam, raport ochrony środowiska, który będziemy mogli zaopiniować.
Warunki środowiskowe są bardzo ważne, ale czy to nie jest taka czysta formalność? Czy na przykład zdarzyło się, że jakaś inwestycja nie doszła do skutku, bo nie udało się dogadać, ustalić, wyznaczyć tych warunków środowiskowych?
No, trzeba pamiętać, że tam jest też zawsze w tej procedurze inwestycyjnej środowiskowej jest udział społeczeństwa, więc tu mogą się wypowiadać konkretne organa.
No ale umówmy się, panie dyrektorze.
Oj, to nie jest takie proste. Jeśli ktoś jest tak zwaną stroną formalno-prawną, może na każdym etapie zajmować stanowisko i bardzo często stowarzyszenia, szczególnie te, które zajmują się ochroną środowiska, jakby uczestniczą w tych procedurach i no, można powiedzieć, i robią dobrą robotę, bo dbają o to, żeby jak najmniejsza szkoda była dla środowiska przy realizacji inwestycji. No bo trzeba je w jakiś sposób zrealizować, ale jednocześnie tak, żeby był przysłowiowy mówiąc wilk syty i owca cała. Więc to nie jest tak, że to biegnie sobie tylko formalnie. Nie, to są często bardzo aktywne rzeczy. No chociażby ile emocji budził most w Milsku. To jest akurat most na drodze wojewódzkiej, prawda?
Tak.
A tych obwodnic na drogach wojewódzkich też jest kilka w trakcie przygotowań, bądź już niebawem częściowej realizacji. No chociażby Drezdenko jest w trakcie realizacji, ale na przykład zachodnia obwodnica Zielonej Góry jest dopiero jakby w trakcie tego procesu. Ale pamiętamy w Milsku, ile było dyskusji, dlaczego tak, a nie inaczej, ile było również protestów i różnych spotkań na ten temat.
No i to trzeba oczywiście brać pod uwagę, wiadomo.
Tak.
Dobrze, zostawmy to, bo czas naszej rozmowy płynie sekunda po sekundzie, panie dyrektorze. Koszenie traw na skwerach i poboczach dróg. Teraz wiadomo, że w maju trawa rośnie najszybciej. Każdy, kto ma trawnik, już na pewno raz albo dwa, albo trzy razy skosił taki przydomowy, ale widać też jadąc na przykład ulicami Gorzowa czy wszystkich innych gmin, gdzie są tereny zielone, że przy drogach ta trawa jednak się podniosła mocno, co oczywiście nie ułatwia kierowcom, bo w przypadku skrzyżowań trudno dostępnych miejsc, tak jeżeli chodzi o rzucenie okiem, czy jest bezpieczniej, czy można wyjeżdżać z podporządkowanej, ale też są różne szkoły. Jeden samorząd kosi częściej, inny nie kosi wcale. Czy nie uważa pan, że to powinno być bardziej usystematyzowane? Może właśnie Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska powinna opiniować to, jak często kosić, gdzie kosić?
No, my nie jesteśmy organem do tego powołanym ustawowo, jedynie to, co uzgadniamy, to uzgadniamy wycinkę drzew przy drogach i tego jest rzeczywiście dużo, nie? I to ale jakby nie, forma uzgodnienia, nie zaopiniowania gwarantuje to, że tak powiem, że każde drzewo jest przemyślane, zanim zostanie usunięte z pasa drogowego. Natomiast no, względy bezpieczeństwa są istotne i wydaje mi się, że akurat w tym wypadku pobocza dróg, szczególnie tych o większym ruchu, powinny być jednak koszone po to, żeby zachować warunki bezpieczeństwa. Natomiast myślę, że nie wszystko powinno być koszone. Jeżeli na przykład w terenach zurbanizowanych, miejskich mamy skwery, mamy planty, mamy parki, gdzie możemy sobie i powinniśmy czasami właśnie usiąść na kocu, czy nawet na tej trawie, a niekoniecznie na, powiedzmy, na betonowej czy innej ławce, no to możemy tam przynajmniej częściowo wykosić, żeby można było usiąść, bo to nie może być tak, że nie deptać trawniku. Wbrew pozorom trawnik koszony i deptany dobrze mu to służy. Natomiast część trzeba zostawić, żeby coś zakwitło, żeby wśród nas było życie, bo sama zielona trawa i powiedzmy obok jeszcze zielone tuje powodują, że życie jest wokół nas martwe, więc róbmy to z rozsądkiem, ale też siejmy kwiaty, sadźmy kwiaty, twórzmy łąki kwiatowe. Przykładem jest chociażby skwer przed RDOŚ-em, gdzie od kilku lat właśnie taka łąka jest tworzona.
Naprzeciwko Urzędu Wojewódzkiego w Gorzowie.
Tak, naprzeciwko urzędu. W tym roku również już jesteśmy, że tak powiem, po pracach. Dodatkowe są nasadzenia. Nasialiśmy mieszanki specjalnie kwiatowe. Myślę, że za 2-3 tygodnie warto będzie zajrzeć, zobaczyć, ile tam będzie owadów, kwiatów, motyli i tego wszystkiego, co powiedzmy, co cieszy oko.
Jak robią to fachowcy? To też warto. Ja akurat często tam przechodzę i rzeczywiście zawsze się zatrzymam, zobaczę, jak to robią fachowcy, chociaż ja akurat łąki kwietnej nie mam. Natomiast jakie są korzyści z takiego rzadszego koszenia? Wiadomo, że ta wczesna wiosna była deszczowa, zima była taka sobie, a później było trochę deszczu, bo chyba w lutym dość dużo padało, jak dobrze pamiętam. Natomiast teraz znowu nie pada. No i to jest kwestia wilgotności gleby, zgadza się?
No, nawet dzisiaj w telewizji audycji słyszałem, że nawet w rolnictwie w tej chwili coraz częściej już nie ma tak zwanych roślin jarych, czyli sianych na wiosnę. Generalnie rolnicy przechodzą na siania jesienne, ponieważ te rośliny, które się na jesień ukorzenią i żyją, one sobie dają radę, więc również my powinniśmy bardziej myśleć chyba o bylinach, czyli te, które są wieloletnie, które po prostu po przezimowaniu mają głęboki system korzeniowy i po prostu Nie giną, nie wysychają. No trawa niestety, czy koszona, czy nie koszona, jak nie jest podlewana w naszych warunkach, coraz częściej jest po prostu stepem i nie jest to powiedzmy jakiś specjalnie na optymistycznie i napawający radością widok.
O jeszcze jeden temat pana chciałem zapytać, panie dyrektorze, bo pan jest znanym propagatorem wszelkich rezerwatów, których z każdym czasem przybywa w województwie lubuskim. Nie zdajemy sobie sprawy, proszę państwa, jak dużo mamy miejsc, które warto odwiedzić, które są wyjątkowe i na przykład Goszczanowskie Źródliska, to jest gmina Drezdenko, powiat strzelecko-drezdenecki oczywiście, będą miały swojego patrona, będzie to profesor Ludwik Lipnicki. Czym pan profesor zasłużył na to, żeby być patronem tych siedlisk goszczanowskich, źródlisk, przepraszam?
No, pan profesor Lipnicki był profesorem Akademii Wychowania Fizycznego, tutaj w filii w Gorzowie. Był też wieloletnim członkiem Regionalnej Rady Ochrony Przyrody przy RDOŚ-u. No, był też takim regionalistą, pasjonatem, przyrodnikiem, był też powiedzmy radnym gminy Drezdenko, nie tylko mieszkańcem, stąd żeby niektóre osoby, żeby ich postacie nie ginęły powiedzmy w historii i w czasie, staramy się upamiętnić. 2 lata temu nadaliśmy rezerwatowi Buki Zdrójskie imię Lucjana Agapowa, też profesora lichenologa z naszej akademii. Teraz chcemy upamiętnić Ludwika Lipnickiego. Robimy to wspólnie z gminą Drezdenko, wspólnie z powiatem strzelecko-drezdeneckim, a także wspólnie z Nadleśnictwem Karwin. 1 czerwca to się stanie. Myślę, że to będzie łącznie z uroczystym posiedzeniem Regionalnej Rady Ochrony Przyrody. Myślę, że to jest coś, co też raz, że upamiętnia ludzi, ale też przypomina i pokazuje, które miejsca warto w regionie odwiedzić, szczególnie kiedy mamy maj, kiedy mamy wiosnę, kiedy mamy weekendy, zamiast siedzieć w domu i słuchać samych pesymistycznych informacji dotyczących czy wojny, czy inflacji, może warto jednak pojechać i trochę się, tak powiem, zregenerować i cieszyć tym, co jest wokół nas, a trzeba powiedzieć, że jak ktoś ma oczy i uszy, to już wiele może zobaczyć i usłyszeć, bo już są i kukułki, i wilgi, które przylatują dopiero na jak 15 maja, bo tak się mówi, że na Zofię Wilga gniazdo wije, już są, bo już je słychać.
No właśnie.
I myślę, że nawet można zobaczyć, nawet mówię, bocianów, których jest u nas sporo, ale w tym roku nie wszystkie jeszcze doleciały, mimo że mamy maj, one przylatują w marcu.
Mhm.
Ale warto już zobaczyć, bo część doleciała i część, że tak powiem, będzie nasze oczy cieszyć.
I jak jeszcze ktoś ma nos, to może poczuć zapach lasów, także goszczanowskich źródlisk. 1 czerwca nadanie imienia i oczywiście zwiedzajmy. Kończymy, bo nam się czas skończył, panie dyrektorze. Józef Kruczkowski, lubuski regionalny dyrektor ochrony środowiska, był gościem Radia Zachód. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszam do tego, żeby zwiedzać ciekawe tereny przyrodnicze wokół miejsca, gdzie mieszkamy.
Tak jest.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.